Artur właśnie wpadł do wody. Poszedł po, po wodę na owsiankę i się poślizgnął.
Normalnie po niebieskie, tak? Na po... Na...
Dzień dobry. Na wodzie jesteśmy.
Mm.
Odpływamy. Przyjemnie, woda chłodna. Nie wiem, ile ona może mieć stopni. Te dwanaście? Chłodna, nie? Może więcej trochę, bo tak nie łupie w kościach brutalnie. Na zewnątrz jest chyba ze dwadzieścia pięć stopni. To jest w ogóle abstrakcja. Jest strasznie gorąco. Co, Artur, jak ci się podoba?
Fajnie.
Dzisiaj będziemy łowić rybę. Trzeba zjeść porządny obiad, nie? To jest nasza wyspa.
Szczupaczek robi chapę.
Opływamy ją dookoła.
Twoja stopa jest zielona.
Kamienie w wodzie wystają.
Twoja stopa jest zielona.
Zbliżamy się do jakiś mew i coś tam pływa obok.
Na nogę.
Dom na wyspie.
Zrobił siku.
A to wygląda jak dobra miejscówka szczupakowa. Jedyne trzciny dookoła całej wyspy. Trzciny i tam można by się zasadzić. Lub tu. Z wędeczką. Tam też coś wystaje z wody, takie mogą być zakamarki.
Gdzie mój kamień?
Nasz namiocik.
I nasz kamień. W nocy nagrywanie to będzie drobiazg. Będzie słońce. Hmm.
A i pakrafcik się sprawdza. Eee, troszeczkę mam wrażenie, że on jakby spuszcza, ale nie wiem, czy to ja tam niedokładnie zawijam, czy to jest efekt taki, że po prostu wodujemy go na ekstremalnie zimną wodę, jeszcze Wpływamy gdzieś w cień na przykład, i, a napompowany był w słońcu, gdzie powietrze było dużo cieplejsze. I teraz po wyciągnięciu z wody mam wrażenie, że on się robi bardziej napompowany. Także e, to jest takie martwiące. No pływaliśmy godzinę. Jeśli to jest spuszczanie powietrza, no to trzech godzin bym nie popływał, bo trzeba by się zatrzymać i pompować. Ale zastanawiające jest, dlaczego, dlaczego on... Znaczy no nie, nie jest zastanawiające. No na słońcu teraz zaczyna, zaczyna z powrotem się wypełniać. Wiosło bardzo ciekawe, Anfibio Fly, niecałe pół kilograma, składane na pięć części, więc to są naprawdę niewielkie kawałki, fajne. E...
A mówiłeś, że będziemy pływać na środku morza.
O. Hop.
A okazuje się, że na środku jeziora.
No jezioro, ale ono jest olbrzymie tutaj. Nie odważyłbym się tym sprzętem wypłynąć daleko od brzegu tym. Pływamy cały czas dziesięć, maks piętnaście metrów od, od e, linii brzegowej wyspy. E, a jak przemieszczamy się, to, to te wyspy zazwyczaj są bardzo blisko siebie. A zresztą pokażę wam mapę, bo mamy bardzo ciekawą mapę. To jest nasza mapa. Jest zrobiona na bawełnie, wydrukowana na bawełnie satynowej, więc można ją pogiąć, można ją utopić, można z niej zrobić obrus <laughs> do jedzenia, można ją uprać, jest bardzo wygodna. Artur, co ty tak pijesz? Artur cały czas ssie ten filtr biedny. <laughs> E, Artur, pokaż, gdzie żeśmy szli, bo tu jest duże miasto, gdzie dojechaliśmy się, dojechaliśmy autobusem.
Tutaj.
Szliśmy tak, z centrum miasta szliśmy przez
Jest.
tymi uliczkami.
Mm,
Łatwo nie było, bo w strasznym słońcu. Przez autostradę pod spodem, ta duża czerwona krecha. Tak? Tu.
tu.
No, przeszliśmy tu pod spodem, mostek był i tu już ścieżkami mniejszymi doszliśmy do... Gdzie jest nasza wyspa?
Pewnego...
Tu, Artur, tu.
Tu. I tutaj był takie pewne coś, że nie chciało nam się iść tutaj i znaleźliśmy takie lepsze miejsce do.
Lepsze miejsce tu i tu przepłynęliśmy ten malutki przesmyk i śpimy sobie tu. O. I będziemy, dzisiaj opłynęliśmy całą tą wyspę dookoła. Zajęło nam to godzinę, nie całą. Elegancko. Jest piękna pogoda, dwadzieścia pięć stopni, świeci słońce. Zwiedzimy na pewno tą wyspę. Może się skusimy, żeby popłynąć na tę wyspę. Eee, Ale to bez bagaży, bez takich rzeczy, bo to jednak ryzyko duże. Tu jest otwarta przestrzeń, trzeba będzie, może tak będziemy płynąć, tak, tu, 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 tu i wtedy tu przeskoczymy. O, żeby zawsze było blisko lądu. Dzisiaj też płynęliśmy dziesięć piętnaście metrów max od, od naszej wyspy. No i tak. Pierwotny plan zakładał, że będziemy tutaj, ale logistycznie odpuściliśmy to miejsce ze względu na transport publiczny. Łatwiej było się dostać do miasta dużego tutaj. Mamy taki problem z wędką w transporcie. Szczytówkę szlak trafił. Spróbuję ją rozkleić zapalniczką. Mam klej kropelkę i wkleję ją na to, co zostało. Mam nadzieję, się uda. Się ciepłe robi.
Zepsujesz.
Jest. Ok. O. Teraz delikatnie tu. Tu kapniemy.
Kropelka, sklej, sklej, sklej. Nie, rozklej, kropeleczka na czubeczku i już wszystko.
I jest w lasu. Coś nam nie idzie na łowienie. Mhm. Zestawiki. Jedno pudełko gumy. W drugim pudełku woblerki. Eee, jakieś błystki, blaszki, obrotówki. Cały piecyk składany. Kilogram i sto gram razem z kominem, który ma dwa i pół metra i znajduje się tu.
No i mamy stanowisko kuchenne. Pięknie działa. Zaraz odpalamy żarcie. No i się robi powolutku. Masło się rozpuściło. Dodałem jeszcze smalczyku, cebulka, kiełbaska.
Safari?
A tu robimy sobie wodę na ryż. Już się nie mieści na piecu. Ryż gotowy z warzywami suszonymi. O, i jeszcze trochę sera żółtego tam wpadło do środka. Jest przepyszne. Jak, Artur, smaczne?
Smaczne.
Jeszcze herbatka. Złapał. To. O, znowu to samo.
To co? Ale że dosłownie... Ale słyszałem takie dosłownie głośne, takie...
No, czekaj.
Nie ma. Kompletnie. Pojechać trzeba.